To witam was bardzo serdecznie w ten piękny, deszczowy dzisiejszy dzień, który nam tu dopisał na nowym konwencie, który powstał niedawno, a nazywa się on Klockon i on też jest koło mnie, jak zwykle zresztą. Wpadł też, Promi gdzieś tam też w kolejce już stoi. Zaraz niech piątkę bijemy. Zobaczymy, jak im to wyszło chłopakom, jak to zorganizowali i widzę już z daleka, że bardzo ładna kolejeczka jest <laughs> do wejścia. No, to trochę nas czekania czeka. Chodźcie, idziemy. No to jesteśmy na miejscu, na pięknym klockowym festiwalu, miejscu ulubionym przez wielu fanów i jako pierwsze akurat tutaj nam się to wydarzyło, to piękne wydarzenie, słowotwórczy jestem jak zwykle, ale co miesza o to. Nic to akurat nowego nie myślę z tym wszystkim. Co tutaj możemy ciekawego znaleźć poza całą masą klockowych świrów, która tutaj akurat jest? Zaraz się przekonamy, bo bardzo akurat mnie to wydarzenie zainteresowało i stoisk, którą tutaj mamy całą masę. I ogromna ilość dużych i małych youtuberów, jak i innych twórców, którą tutaj znajdziemy, co mnie niezmiernie cieszy. Więc chodźcie, zwiedzimy sobie akurat to miejsce w dniu dzisiejszym.
Małych youtuberów.
Proszę bardzo, to nawet i znaleźliśmy tutaj piękne muzeum, do którego zaraz się przejdziemy. Dziwne klocki, które też mnie bardzo interesują. Całą masę akurat ciekawych rzeczy związanych z częściami. I będziemy zaraz wszystko zwiedzać, bo bardzo mnie akurat ciekawi, co tu jeszcze będzie. Ale tak szybki rzut z góry, co i jak tu możemy znaleźć na tym pięknym jeszcze Klockonie, nim zaczniemy łazić od stoiska do stoiska. I muzeum jeszcze raz, bo czemu nie? Dostałeś piękną koszulkę tak naprawdę.
Wspaniała.
Wspaniała, moja reklama chodząca stuprocentowa tutaj zrobiona, żeby nie było tego. Proszę bardzo, mamy je mnie, mamy...
Podpisane już nawet przez innego składam klocki.
Składam klocki. Kto jest impostorem tutaj? Przepraszam bardzo, ktoś za impostora się bawi?
Pewien Patryk, Klockowizja chyba.
Ej, ale do Patryka sobie sam pójdę. Nie psujcie mi zabawy, od Patryka sobie sam wezmę to.
O jest! Ja tu podpisuję, stary, twoim imieniem te ulotki, bo przyszła twoja ekipa, pokazują mi twoje zdjęcia, więc podpisuję ulotki i piszę składam klocki.
Widziałem! <laughs> Widziałem, wysyłali mi to.
Dobra, chodź tu fotę sobie zrobimy.
No oczywiście. Po to przypodliłem.
Już wymyśliliśmy, że na następnej edycji tutaj zrobimy takiego stenda, ciebie takiego, wiesz, z kartonu, Cristiano Ronaldo, i będziesz tu stał i będą może z tobą robili fotki.
Na pewno będą zainteresowani.
8 osób pod rząd przyszło i wszyscy, o, my tu z ekipy składam klocki.
<laughs> Bardzo dobra akurat, wiesz co, fajnie zorganizowaliście na razie to.
Jak ci się podoba event?
Wiesz co, póki co widziałem to, to i do ciebie podbiłem, a później do góry pójdę.
Czyli dopiero wpadłeś. O 13 jestem na 2K Drive, możemy się pościgać.
Tak. Właśnie na to czekam, bo chcę...
To ci dam łupnia.
Właśnie to chcę tobie zrobić.
Bo ja byłem <laughs> szefem w tym, w Need for Speedzie Undergroundzie.
Właśnie na to czekam i to chcę zrobić.
Dobra, to widzimy się o 13 na tym.
Pościgać się o pierwszej. Dobra, to pogadamy później. Ale tak patrząc od samego początku wystawy, podstawki. Swoją drogą pierwszy raz je widzę na oczy te podstawki, która akurat robi, a nie dotykać.
Za późno.
Dobra, zamiesza to. Która akurat robi, stawiam klocki. Spoko. Nie widziałem ich wcześniej akurat, jak to jest wykonane. I ogólny wzór tego trzyma się?
Dobrze. Fajny produkt. Na tyle jaką ilość modeli, aby ktoś chciał, to coś dobrego i ciekawego, w dobrej cenie. Zresztą ceny nie znam, może zaraz się dowiem. Ale wykonane jest dobrze. I nawet już jest na tę szóstkę. Nice! Udało mi się. No i patrząc dalej akurat za tym pięknym stoiskiem, którym mamy z figurkowymi podstawkami na klocki, znajdujemy piękne akurat stanowisko z klockami na sztuki, jakby ktoś bardzo sobie chciał, z... Co to było?
Kopalnia
Kopalni klocków, jakby ktoś chciał sobie zrobić zakupy małe minifigury. Abstrahując od klocków, które możemy sobie kupić akurat na sztuki, jest coś jeszcze lepszego, chodźcie. A lepszym produktem jest na pewno wydrukowane 3D monety, jakby ktoś chciał akurat w dużej ilości monety. Wy pamiętacie chyba te produkty, co mieliśmy w latach 90. i wcześniej? Wydrukowane przez monety, jak i skrzynki. Swoją drogą genialnie te skrzynki zrobili. Zresztą patrzcie, jaki genialny akurat produkt zrobiony. Pod tym względem i kubki przepiękne, jakbyśmy akurat chcieli, też możemy sobie znaleźć akurat całą masę tego. Żeby nie było, kupiłem też. Ale przemieszczając się dalej, znajdujemy piękne stanowisko Ametu, jakby ktoś chciał sobie dorwać coś dobrego dla siebie. Chodź, kamerzysto. Pomijając to, że większość fajnych książek już została wyprzedana, pozostały tylko i wyłącznie... Co w ogóle to zostało takiego fajnego? To czekasz coś ciekawego w ogóle?
Jedyne, co mnie zainteresowało, to ten adwentowy taki
Adwentowy kalendarz się zainteresował z Harry'ego Pottera. No cóż, świąteczny.
świąteczny, no.
Można rozważyć, ale czekaj, z ciekawości jeszcze coś mamy tutaj interesującego?
Ja powiem tak, ogólnie ceny nie są złe tych książeczek tutaj, no.
Lloyda. Nie, ceny są dobre, jakby ktoś chciał, to ceny są bardzo dobre, bo po 4 dychy, chyba tam było 3 plus.
Jedyne, co mnie od...
A te są po 39,3.
A, to w ogóle hit. Ale chyba te lepsze się wyprzedały. Mech.
Te najnowsze się wyprzedały, ale
No...
No to ja po...
dobre są cały czas.
Nie, to Lloyda nie chcę.
A, dobre, dobre.
Chodź.
O, nie, jest jedna rzecz.
Nie, ja chcę Lloyda, złote nóżki ma.
O kurczę, chłopie.
Tak, jakbyście jeszcze nie pamiętali, pewnie większość osób tego nie pamięta, Lego Racer. Lata 2000 chyba 3 albo 2, mniejsza.
To ci nie powiem.
Że 99 nawet rok.
A może, no to gdzieś koło tego rocznika. Najlepsze jest tak widać świeżanie raz na jakiś czas na telewizorze jeszcze z pośladkami, który był robiony. Ale PS1 szanuję stuprocentowo. Miałem tylko w wersji Slim.
Mój kuzyn miał.
Ale też grałem to swoją drogą, bo miałem na PSC, to miałem akurat. Dobra giera.
Ja miałem Pegasusa.
Ja też Pegasusa miałem.
Ale kuzyn miał właśnie jedynkę PS-a.
Jej, fajne. Chodźmy dalej. A swoją drogą ładne mają zatorowanie w Kresiku.
Mhm.
Zestawy stare.
Adventurers, super.
No tak, niżej. Chyba tu. O, jak ja palec ten.
Tam nie będę ci paluchem już. Tam, gdzie jest ta duża, wysoka płytka.
Ja już to zrobiłem ten, ale niżej też jest Adventure zrobiony. Dobry towar.
Jest.
Akurat tutaj. Promo klocków nie znajdziemy, chyba że za to ich modele podobno są wystawione tutaj. Fajne miasto mają zbudowane, bo zarówno znajdziemy... Nie, custom to jest.
Tak, mam chyba custom akurat zbudowany, ale bardzo ładny. Jak i w ogóle i cała reszta modularów. Ja być potrzebował, ale pierwszy raz go widzę swoją drogą, tego Gringota. Ale nadal mi się zdecydowanie nie podoba. Akurat. Mech. Nie dla mnie model. Za drogie i za duży. I ten smok taki. Niczego sobie. Wow. Coś też ciekawego jest, ale tak o czym mówiliśmy, tak, bo tak zaczęliśmy rozmawiać, to mówimy o tym panu zagadce. Chyba jak ktoś wie, kto to jest, niech mi pisze w komentarzach, będę bardzo wdzięczny za to, kto to jest akurat. I tak podsumowując, nie podsumowując, bo jeszcze kawałek mamy, bo jeszcze jest na tam wyjść, musimy tam wyjść, tam mniejsza o to. Ale jeszcze akurat proszę bardzo, wystawa retro zestawów, jakbyście ją chcieli sobie zobaczyć, też jest. Możemy zobaczyć pierwszy Ford, pokaż Jonaszu Ford, Lego Rado, marzenie wielu. Nie stać jest na to też wielu.
No.
Jakże inne sety z westernu, ale swoją drogą, że o tym robiliśmy cały odcinek, jak była wystawa, więc to sobie was odeślę w tym momencie do odcinka. Ale jest tu kawał dobrego towaru. Jak ktoś nie był na tej wystawie w Katowicach, co było, to znajdzie tu naprawdę całą masę akurat dobrego produktu.
A czy podobają zestawy?
Nie wygląda. Które ci się podoba? A, Adventures Grindstone, te co były, one są przepięknie zrobione.
No, ten sarkofag jest super.
Tak, bardzo ładny jest. Może się na mnie nie obrażą.
<laughs> No, nie wiem, nie wiem.
Jest bardzo ładnie akurat zrobiony, ale co zabawne, mam nadzieję, że łeb zrobi.
Chyba w środku jest. A szkielet. Fajny, no.
I jak patrz, w jakim stanie zachowanie.
Żałuję, że nie mam takich akurat zestawów.
Przepiękne! I reszta produktów.
Tamte były większe. Mój kuzyn miał tego balona.
A to jest moje marzenie, jedno z wielu marzeń.
Nie, no ten sterowiec.
Cii, nie patrzą, możemy grzebać.
Ten sterowiec Adventurers.
Tak, to jest wiele marzeń. Ale to jest ciekawe jeszcze, bo to jedna z ostatnich serii, gdzie była zrobiony namiot.
No.
Była jeszcze chyba jeszcze parę było jeszcze, ale to bardzo mało akurat takich ilościowo było. W Indianie można było znaleźć, City można było znaleźć ten namiot i chyba tyle. No, więc to tak naprawdę tyle odnośnie tego. Na szybko. Ale tak swoją drogą ładne obrazy. Bardzo ładne. Jej, fajne zdjęcia, to nie obrazy, zdjęcia. Lepiej powiedzieć.
Bat coś tam, nie wiem.
No, też nie wiem.
Batgirl? Czy nie, to jest
Bardzo ładne. To mi się podoba bardzo.
podoba to.
To jest ładne. To też jest bardzo fajne z tego.
Łukasz, to jest zarąbiste.
Co? Też jest ten. A nikogo to był profil na Instagramie.
Masz tutaj przecież Yuri Badiner.
A, to i... Ten? Okej, bardzo ładne. To jest fajne, mi się podoba bardzo akurat.
Też ta woda, nie?
Tu jest Brick Central. Spoko, bardzo ładne. Ale idąc dalej, mówisz, że traktorek fajny, podoba ci się?
Urwaną ma kierownicę. Ma urwaną kierownicę.
Ma urwaną kierownicę.
Ogólnie jest połamany trochę.
No to też z tyłu widzę połamane jest. Ale wzięli z Brick and Fixa to, czego nie mają normalnie na tym wystawione, bo i drewniane zabawki wzięli, których nie ma.
Masz tam Jodę.
Za bogaci youtuberzy.
Nie ma Atał też tak naprawdę.
<laughs> To by...
Kubki to mieszało, to ich produkt. Ale chyba tyle. A nie, to było...
Nie, nie, tu jeszcze masz.
Ale to jest wystawione normalnie na tym. To jest wystawione i figurki z Comicsconów też są powystawiane, więc to akurat tyle.
Tak, a tam też jeszcze masz coś. O, już nie muszę nawet do muzeum iść.
To akurat tyle z ciekawszych. A komiskowe figurki też wystawili sobie.
O, przynajmniej sobie mogę popatrzeć.
Ja by to chciał.
Fajny jest ten Batman Zebra.
Tak? Nie jest to jest naprawdę takiego na max słodkiego?
Czy chodzi o Cloud City?
Nie, w życiu. Właśnie nie Cloud City. Mało kto o tym wie. To 99 rok zestaw, który był rozesłany do bardzo małej ilości sklepów i pracowników.
A,
Szacuje się, że około 100 sztuk jeszcze gdzieś dostępnych jest. Cena rynkowa w okolicach 10 tysięcy dolarów.
Ale dostępnych w sklepach, czy dostępnych po prostu, że można gdzieś kupić?
Nie. To był jako... Nie, było to zrobione na bardzo prostej zasadzie akurat to, co tutaj jest, co widzicie. To polegało na tym, że reklama Star Warsów. Star Warsy weszły w roku 2000, pierwsze się zaczęły pojawiać, a to było dostępne w 99 roku jako reklama Star Warsów, która miała nadchodzić. Zresztą informacja akurat tutaj jest tego, co jak tutaj wygląda z tym zestawem, gdzie, które będzie dostępne i tak dalej, i tak dalej. To jest dość ciekawe i ciężko dostępne w ogóle znaleźć to i zobaczyć gdziekolwiek. Na YouTubie chyba Red Production, czy jak on się nazywa, ma to dostępne. A to jest jeden z pierwszych X-Wingów jeszcze, by ktoś chciał. I tego wiem, że w Krakowie też wystawione nie mają, a szkoda. Wielka szkoda, że tego nie mają. Chodź, Jonaszku, jak ci się podobał Klockon?
A mamy ocenić, tak?
Tak, oceń Klockon. Czekaj, tylko mikrofon sobie odepnę, bo jestem...
Powiem tak, organizacyjnie muszą jeszcze...
Czekaj chwilę, czekaj, czekaj.
Oj, co my tacy do góry nogami? A, okej.
Już jesteśmy dobrze, poczekaj chwilę, tylko mikrofon sobie odepnę. Mów.
O, dobrze. Czekaj, tylko najpierw. Puci, puci. Dobra. To bardzo mi się podobała przede wszystkim część sklepowa, ale i wystawy były bardzo fajnie zrobione. Można było sobie nawet dotknąć dzięki tobie, więc
No pomacać można, bo teraz też akurat można pomacać.
no, nie patrzyli jakoś krzywo na to, nie?
Nie, to jest... No, to jest prawda, że akurat mają do dopracowania jeszcze trochę i to trzeba mi przyznać, że jeszcze dość dużo dopracowania jest.
No i tak jak mówiłem, już nie muszę iść do muzeum w Krakowie, bo tutaj obejrzałem to, co chciałem, także
No dokładnie, to akurat stuprocentowo wszystko to, co miało być, zobaczyć, można było zobaczyć.
<laughs> warto było wydać te pieniądze tutaj.
No, to co lepsze akurat było, co ciekawe.
A i blocki się nawet fajnie sprawdziły, aż cały czas się zastanawiam nad tym rabenem.
Zlituj się, nie wiesz tego, <laughs> tak naprawdę. I to tyle tak naprawdę odnośnie tej wyprawy do Będzina, to więcej nie da się powiedzieć odnośnie tych targów, klocków. Było spoko. Tylko troszkę dopracowania będzie znakomicie. Jak...
Musimy... Przepraszam, że ci wszedłem w słowo.
Mów.
Jeszcze musimy pójść na 2K Drive.
Tak, musimy jeszcze zagrać z sobą, tylko kolejka duża. Ale to się bierzemy. No, to tyle na dzisiaj. Widzimy się w kolejnym. Pa!
Jaką? To są prawdziwi fani. Pana składam klocki. Ale czemu zrobiliście go jako tutaj Smurfa?
Bo taki jest mem teraz na TikTokach i
Bo takim... Aha. Ja jestem boomerem. Ja jestem boomerem, to nie wiem, jakie są trendy.
A mógłbyś zrobić podpis tutaj na koszulce? Będę bardzo wdzięczny.
Ale mam się podpisać jako ja, czy jako składam klocki?
Mógłbyś białym? Białym, bo...
No pewnie, bo ci zepsuję koszulkę.
Podpisz się jako ty.
Ale na koszulce tu, czy...
Gdzie chcesz.
Na naszej aukcji, która jest bardzo szybkim celem. Czy ktoś da więcej niż 110 zł?
Widać? Widać, widać.
Coś tam widać.
Dzięki jeszcze raz.
Ja dziękuję, że wpadliście. Super.
Troszkę ode mnie.
Narazka.